Zastanawiałeś się, jak funkcjonuje system wsparcia dla najbardziej potrzebujących w naszym kraju? Zasiłek pielęgnacyjny, choć niezmienny od 2019 roku, jest kluczowy dla ponad miliona Polaków. Odkryj wpływ, wyzwania budżetowe i przyszłość tej pomocy, by lepiej zrozumieć balans między koniecznością a możliwościami. Od roku 2019 wysokość zasiłku pielęgnacyjnego w Polsce nie została podniesiona i wciąż utrzymuje się na poziomie 215 zł 84 groszy miesięcznie. Dla wielu seniorów oraz osób z niepełnosprawnościami nawet niewielka podwyżka tego świadczenia mogłaby stanowić istotne wsparcie finansowe, zwłaszcza w kontekście rosnących kosztów życia. Mimo to rząd nie planuje w najbliższym czasie wprowadzać jakichkolwiek zmian w tej kwestii. Jak informuje portal poświęcony zagadnieniom prawnym i finansowym, ewentualne zwiększenie tej kwoty do 515 zł i 84 groszy pociągnęłoby za sobą konieczność poniesienia przez budżet państwa wydatków liczonych w miliardach złotych, co z punktu widzenia obecnej sytuacji fiskalnej kraju byłoby trudne do zrealizowania. Zasiłek pielęgnacyjny jest świadczeniem, które w Polsce otrzymuje ponad milion osób, wśród których znaczną część stanowią ci, którzy zmagają się z różnorodnymi formami niepełnosprawności. Pomimo że obecna kwota zasiłku wynosi 215 zł i 84 grosze, co dla wielu ludzi jest sumą niewystarczającą, należy pamiętać, że nie była ona waloryzowana od 2019 roku. Wzrastająca inflacja w ciągu ostatnich 5 lat dodatkowo wpływa na to, że rzeczywista wartość tego wsparcia maleje, co potwierdza licznie zanoszone wnioski i głosy sprzeciwu. Patrząc z perspektywy budżetu państwa, miesięczne koszty związane z wypłatą zasiłku pielęgnacyjnego wynoszą około 216 milionów złotych, co w skali roku przekłada się na sumę bliską 2,6 miliarda złotych. Dla roku 2023 wydatki te oszacowano na 2,457 miliarda złotych, a prognozy na rok 2025 przewidują ich wzrost do 2,596 miliarda złotych, co oznaczałoby zwiększenie wydatków o 139 milionów złotych. W związku z tym wobec budżetowych ograniczeń, które stoją przed krajem, dyskusja o podniesieniu zasiłku nadal pozostaje w sferze teoretycznej. Na interpelacje poselskie kierowane do rządu udzielane są odpowiedzi, które wskazują na rok 2028 jako możliwą datę kolejnej oceny wysokości zasiłku pielęgnacyjnego. Sugeruje to, że w międzyczasie na podwyżkę nie ma raczej co liczyć. Gdyby jednak zdecydowano się na jego niewielkie zwiększenie o 100 zł do wysokości 315 zł i 84 groszy, skutkowałoby to dodatkowymi kosztami dla państwa w wysokości około 1,2 miliarda złotych rocznie. Podczas analizowania oczekiwanego wzrostu wartości zasiłku do 515 zł i 84 groszy nasuwają się kolejne wnioski. Taki krok wiązałby się ze znaczącym obciążeniem finansowym dla państwa. W obecnych realiach Polska stawia czoła licznych wyzwaniom budżetowym i brak odpowiednich środków na pokrycie tak znaczącego wzrostu świadczeń staje się istotną przeszkodą w rozważaniach nad wprowadzeniem zmian.
Dziennikarze serwisu Infor zwracają uwagę na kwestię zaniechania podwyżki świadczeń, co wydaje się szczególnie dotykać osób z lekkim i umiarkowanym stopniem niepełnosprawności. Warto przecież pamiętać, że zasiłek pielęgnacyjny przysługuje różnym grupom, w tym dzieciom z niepełnosprawnością, osobom niepełnosprawnym powyżej 16 roku życia, które posiadają orzeczenie o znacznym stopniu niepełnosprawności. Dotyczy to również tych, którzy mają umiarkowany stopień niepełnosprawności, o ile ta niepełnosprawność pojawiła się przed osiągnięciem wieku 21 lat. Co interesujące, zasiłek ten jest także przyznawany osobom, które ukończyły 75 lat, niezależnie od posiadania formalnego orzeczenia o jakimkolwiek stopniu niepełnosprawności. Osoby te, gdy uzyskują status emeryta lub rencisty, mogą również korzystać z dodatkowych świadczeń takich jak dodatek pielęgnacyjny. Ten wynosi, począwszy od 1 marca 2025 roku, kwotę 348 zł i 22 groszy miesięcznie i jest waloryzowany każdego roku, co daje pewność wzrostu jego wartości w nadchodzących latach. Osoby posiadające orzeczenie o znacznym stopniu niepełnosprawności mają dodatkowo możliwość uzyskiwania świadczenia wspierającego. Przewiduje się, że jego maksymalna wysokość może sięgać aż 4134 zł w 2025 roku. Ważną cechą zasiłku pielęgnacyjnego jest to, że nie został on obwarowany żadnym progiem dochodowym. Taka konstrukcja w znacznej mierze odróżnia go od zasiłków rodzinnych, które podlegają limitacjom na podstawie dochodów. W czysto praktycznym wymiarze oznacza to, że zasiłek pielęgnacyjny pozostaje bardziej dostępny dla większej liczby osób, ponieważ nie przewiduje zawężania poprzez dochodowe zamrożenia. Takie podejście kontrastuje z sytuacją zasiłków rodzinnych, gdzie w 2025 roku stosowane zamrożenie dochodowych pułapów. W kontekście rosłego progu minimalnej pensji stała się ona na poziomie 4666 zł. Przyczyniło się do wykluczenia około 275 600 osób z grona uprawnionych, co stanowiło znaczący ubytek w populacji beneficjentów. Z tej perspektywy rozwija się dyskusja na temat adekwatności i mądrej polityki przy projektowaniu rozwiązań socjalnych, które mają realnie wspierać najpotrzebniejsze osoby. Rządowe prognozy sugerują, że planowane reformy mają przyczynić się do redukcji wydatków publicznych, pozwalając na oszczędności rzędu około 380 do 400 milionów złotych rocznie w 2025 roku. Taki wynik ma być osiągnięty poprzez stopniowe zmniejszanie liczby osób uprawnionych do pobierania zasiłku rodzinnego. W obecnym stanie dane wskazują, że w 2023 roku liczba beneficjentów tego wsparcia wynosiła 1 018 500 osób, co wiązało się z nakładem finansowym sięgającym 1 miliarda 391 milionów złotych.
Zmiany mają doprowadzić do redukcji tej grupy do 742 900 osób do roku 2025, co z kolei obniży koszty do 1 miliarda 11 milionów złotych. Postęp w tej dziedzinie ma być kontynuowany, a szacunkowe dane przewidują dalszy spadek liczby uprawnionych do 700 tysięcy w 2026 roku, co zmniejszyłoby obciążenie budżetu do 955 milionów złotych. Następnie do 2027 roku liczba ta ma wynieść 663 400 osób, a koszty zredukowane będą do 903 milionów złotych. Jednakże nie wszystkie rodzaje zasiłków mogą podlegać podobnym zmianom. W przypadku zasiłku pielęgnacyjnego nie ma możliwości wprowadzenia kryterium dochodowego, które mogłoby ograniczyć liczbę jego odbiorców, przez co nie da się łatwo zredukować związanych z nim wydatków.
Kliknij suba po więcej ciekawych ploteczek.